Cześć, witajcie. Przemek Słomski z tej strony, Mennica 79 Element. Chciałem się dzisiaj pochylić nad polskimi monetami obiegowymi, które tutaj mam w takich właśnie zestawach kolekcjonerskich. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo ładnie zrobione. I w każdym z takich zestawów jest wyeksponowana cała kolekcja różnego rodzaju monet. W tym przypadku 1, 2, 5, 10, 20, 50 groszy. Tak to wygląda. No i co? No i w ogóle złotówki polskie to są bardzo ciekawe, bardzo ciekawe monety. Dlatego, że od wprowadzenia w roku 1995 takiego właśnie zestawu mamy dużo zmian. Przede wszystkim te wszystkie monety są mocno pogryzione przez inflację. Dlatego, że jeżeli sobie weźmiemy ceny z lat 95, 96 i porównamy je z cenami, które mamy dzisiaj, to zauważymy, że złotówka straciła 80% wartości. Czyli taka złotówka jest warta 20 groszy, a piątka jest warta złotówkę. Tak to mniej więcej wygląda. No i są tego efekty już widoczne. W roku 2012 doszło do porzucenia tych miedziaków w sensie ich produkcji z mosiądzu. Zastąpiono je... O, to już jest ten nowy wzór tutaj. Tu jest akurat 15. Tak, to jest zestaw z 15. No tutaj widać ten nowy wzór charakteryzujący się tymi małymi orzełkami. Tutaj zobaczmy. O, a tu jest jeszcze stary wzór zrobiony z mosiądzu, duże orzełki. No wynika ta zmiana z tego, że w pewnym momencie mosiądz do produkcji tych monetek był więcej warty niż nominał i zaczynało się opłacać wyciąganie z obiegu monet i ich przetapianie. A wiecie, jak jest z naszymi władcami. Jeżeli to oni nas wykorzystują, to jest wszystko dobrze, a jeżeli by ktoś z nas chciał ich wykorzystać, no to już się robi niefajnie, prawda? O, zobaczcie, takim fajnym futerkiem jest to pokryte. Coś całkiem bardzo miłego. No i tak, wycofano te miedziaki. Zrobiono monety stalowe pokryte mosiądzem. I widzimy też następną zmianę, która właśnie nastąpiła odrobinkę później. Mianowicie Te miedziaki zaczęły zanikać z obiegu. To znaczy była taka dyskusja, która się przetoczyła przez media, czy może by się nie pozbyć zupełnie z obiegu grosików. No i konsensus społeczny był taki, że jednak może nie, no bo to ktoś chciałby jednogroszówkę wydać, a co z cenami 5,99, a jak to zaokrąglać? No i stanęło na tym, żeby tego nie wycofywać. Ale <laughs> no ekonomia się rządzi własnymi prawami i po prostu to w sposób naturalny znika z obiegu. Jeżeli była kiedyś taka cena jak na przykład 9,99, no to dzisiaj jest już cena powiedzmy 49,50 albo 49, to jest zaokrąglenie. I to jest fascynujące, bo jest to niezwykle podobne do tych zmian, które nastąpiły u schyłku komuny, czyli teoretycznie w obiegu były monety i złotowe, i groszowe, no ale jeżeli za 10 tysięcy złotych niewiele się dało kupić, no to nikt złotówek nie używał takich w obiegu. Najmniejszy sensowny nominał, który był pod koniec PRL-u w użyciu, to był banknot powiedzmy 50 czy 100 złotowy. To był już taki naprawdę najmniejszy nominał. Także spodziewam się, to też jest, o zobaczcie jaka fajna rzecz. Spodziewam się następnych zmian w kolejnych latach. Spodziewam się, że ten proces będzie się toczył takimi samymi, o, można sobie tak fajnie to ustawić, proszę zobaczyć. Myślę, że ten proces się będzie toczył swoimi prawami, którymi się toczy od setek lat, czyli to już jest jakby, możemy zapomnieć o tym, to se newraty, jakby jakiś Czech mógł powiedzieć. Stopniowo będą zanikać groszówki, to też jest kwestia kilku lat. No i tutaj dochodzimy do sedna, bo jeżeli taka moneta będzie warta tyle co grosz, no to wiadomo będzie, że i tutaj się pojawi problem kosztów jej bicia. To i to i to, te najwyższe trzy nominały wśród monet to są monety drogie. Także spodziewam się, że ta moneta to się stanie jakąś monetką pewnie dużo mniejszą jak to, będzie złotóweczka tej wielkości i tu się coś pojawi. Obstawiam, że tu będzie 10, 20 zł, wkrótce 50, więc będziemy mieli, no i oczywiście piątka i dwójka nie będą takie bimetaliczne, no bo to też kosztuje. Także spodziewam się, że będziemy mieli dużo zmian wraz z pojawieniem się banknotu 1000 zł, który podobno już jest w fazie projektu i produkcji.
Więc jeżeli, podobno z Jadwigą to ma być, więc jeżeli ta moneta się pojawi, no to pewnie i będą zmiany wśród monet. Oczywiście teraz są wybory, więc o takich rzeczach się nie mówi, ale myślę, że po wyborach to będzie temat, który będzie cichutko tylnymi drzwiami wprowadzany. Także te rzeczy wrzucam na sklep, będzie jakiś tam link w opisie do tego filmu. Myślę, że jest to fajna rzecz, żeby coś takiego sobie nabyć, na przykład na prezent czy na pamiątkę, bo te monety już długo wśród nas nie będą. Także zachęcam, trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.